Siedzimy sobie właśnie w parku z Oliwką i czekamy, bo za chwilę idziemy na lody.
Cześć.
Bo na razie jest zamknięte i za chwilę idziemy na lody. Tutaj mamy Amelkę, śpi sobie w wózku. Jak coś, to mam bluzkę. <laughs> I co będziesz jadła?
Loda.
Jakiego?
Nie wiem jeszcze.
Ja będę pić kawkę na mrożoną. A tutaj Wam pokażę, właśnie widać zamek z filmu Akademia Pana Kleksa, bo właśnie u nas tutaj był nagrywany ten film. Znaczy no nie cały, ale te urywki na zamku i zamek to jest właśnie od nas, z naszego miasta, że tak powiem, więc już Wam pokazuję. O, tutaj widać, może ktoś kojarzy właśnie, ktoś oglądał. Zamek, nie chce nam się iść.
Ja oglądałem.
Ja też oglądam, podobał Ci się?
No.
Tak?
Tylko nie ma różowej trawy.
No nie ma różowej trawy, oszukane. Dalej nam się nie chce iść, nie? Od drugiej strony. Czy chcecie tam przejść? Na wprost zamku, czy siedzimy?
Siedzimy.
Dobra, no to siedzimy. Amela śpi, także zobaczymy, jak nam długo pośpi. Dziewczyna. Pokazać?
No.
Chcesz ponagrywać? Tylko musisz... Tak, możesz pokazać wszystko.
Jak się przybliża,
Czekaj. O.
tam jest fajna.
No. Możesz teraz na zamek pokazać z bliska. Cioci tak z bliska? <laughs> Cię to oddal, bo będę za gruba w aparacie. <laughs> Oddaliłaś?
Mhm.
Mhm. <laughs> No. <laughs> Ładna trawka.
Amelusia.
<laughs>
Amelusia, Amelusia, Amelusia.
Powiedz, gdzie ty teraz jesteś? Na wakacjach u nas.
No.
Oliwka jest na wakacjach. Patrz, a wiesz, jak możemy zrobić? Ci pokażę.
Ja.
Jesteśmy...
Wikuś mnie dziś oblewał.
Strzykawką? Psikawką?
No i tą konewką na głowę.
A ty też basen masz? Gdzie masz basen? Tata ci rozłoży już, czy jeszcze nie?
No, rozłożył, ale jak to się cały dzień robiło i była taka burza wtedy, to Odkryła się pokrywka i tam wleciały kolce od drzew.
Mhm. I co, przedziurawił się czy nie?
Nie, ale muszę znów tak długo.
Nie? Wodę? Czystą?
Tak.
Mhm. <laughs> A gdzie masz swoje okularki?
Ja mam w domu.
A nie wzięłaś?
Nie wzięłam.
Kuku.
<laughs>
Meluś! Oliwcia! Jak sobie je.
Nie.
Ku, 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 ku. Ku, ku, ku. Wczoraj ten. Głowę ci nie. Ktoś do drzwi. I kawka mrożona od siostry, a tam córeczka śpi. Spacerujemy sobie właśnie. Amelia usnęła. No jest troszeczkę gorąco, więc za długo nie będziemy spacerować. Nasz spacer to w sumie głównie polegał na tym, żeby iść do paczkomatu, wysłać aż 4 paczki i wracamy sobie. Ona już usnęła. Wracamy sobie pod altankę w cień. Ona sobie będzie spała, a ja sobie wypiję kawkę. Pójdę sobie zrobić kawkę i sobie wypiję. Także tak to będzie wyglądać. Jest 31 stopni, ale w sumie korzystamy, bo to ostatni taki dzień, bo od jutra cały tydzień deszcze, więc tutaj mam dziewczynę i co? I sobie śpi. Wrzuciłam jednego vloga w końcu. Dzisiaj może się wezmę za montaż kolejnego. Bardzo spadły wyświetlenia. Po pierwsze jest lato, gorąco jest pogoda, a po drugie no liczyłam się z tym, bo dawno nie dodawałam żadnego filmu, no ale mam nadzieję, że to jakoś wróci wszystko do normy. Ja też dzisiaj może podpisuję trochę na komentarze. Mam nadzieję, że jakoś to będzie. Także idziemy teraz sobie do domku i posiedzimy sobie. Mam nadzieję, że trochę dłużej pośpi, bo dzisiaj coś spała krótko, mi się wydaje, że jest za gorąco. A w ogóle też przyczyna krótkich drzemek i pobudek jest dlatego, że słuchajcie, przebił nam się pierwszy ząbek. Także mamy pierwszy ząbek na dole, już go słychać, już stuka. No i przez to też jest taka marudna, bo ją to boli. Ale mamy to.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never.
Jesteśmy w domu, pogoda okropna, cały tydzień ma, słuchajcie, padać, więc dramat, nie mam już pomysłów i zajęć dla tej naszej małej dziewczyny, która leży tam swoją drogą. Wszystko już tu jest do zabawy. Dzisiaj robiłam obiad, słuchajcie, zrobiłam polędwicę w sosie śmietanowo-koperkowym. Ozzy, chodź! Ozzy! Chciałam wam pokazać Ozzy'ego, bo chyba go w ogóle jeszcze nie było w tych vlogach, więc odzywam się i wam go pokażę. No. A tu mamy dziewczynę. To w ogóle ta mata musi wyjechać stąd. Tak, Amelia? No piękna, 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 piękna jesteś. Piękna. A co to za stópki? Co to za stópeczki? Co to za stópeczki? No. I słuchajcie. Czekam na siostrę, bo ma dzisiaj paznokcie, więc czekam, przyjedzie. No i tak sobie siedzimy. Nie, okular mam brudny. Później chciałam iść na spacer do paczkomatu, żeby odebrać paczkę, ale nie mogę. W sensie z Amelą nie mogę, bo jest bardzo zimno. Chociaż mi pada cały dzień. Też może bym się później przeszła. Przeszłybyśmy się? Ubrałabym cię, byśmy się przeszły? Kocyk bym ci założyła i byś poszła? Może pójdziemy, co? Zobaczymy. No. Tu widzicie w ogóle dostawkę. Nie wiem, czy już wam pokazywałam. Mamy tutaj dostawkę, którą kupiliśmy, żeby Amelia tutaj miała w czym spać, bo to łóżeczko już było za małe dla dziewczyny. W drugą stronę, Amelka. Tu. Ozzy! Na! Ozzy, na! Ozzy!
Nie chce przyjść do mnie Ozzy, widzisz? Nie chce przyjść Ozzy, nie chce przyjść Ozzy. Nie chce przyjść. Nie chce przyjść. A jejku, jejku, jejku. Bo przyszła do paczkomatu mi zabawka. Dla Ameli taka sensoryczna. Taki trójkąt sensoryczny z takimi różnymi tam do dotykania i tak dalej, obracania, taki wiecie, sensoryczny. I muszę wysłać jedną paczkę z Vinted, bo sprzedałam kombinezon. Więc w ogóle go muszę znaleźć i spakować. Dzisiaj w ogóle chcę wystawić ten sensor oddechu. Nie sensor... To, co się jeździ po brzuchu i słucha serduszko, takie te maszyny do takiego KTG w domu. No, parę razy to użyłam, ale słuchajcie, niedużo, ale wolałam to mieć. Bo Amelia była bardzo żywym dzieckiem, tak jest teraz. I ja nie miałam takiej jakby wątpliwości, czy tam wszystko jest ok, bo na cały dzień po prostu mi się ruszała. Parę razy takich było, ale to z początku, jak nawet żadnego takiego delikatnego uderzenia nie czułam, to wtedy tak. Ale to było na początku, jak byłam jeszcze malutka, a później to już taka byłam kopulek, taki kopulek. Kocham cię. No, także muszę to jeszcze wystawić. Takie, wiecie, sprzedaję takie gadżety właśnie pociążowe. No. Tak? O! Skończyła się droga? Skończyła się droga? A witaminki jeszcze nie daliśmy. Musimy jeszcze witaminkę dać dziewczynie. Witaminkę musimy dać dziewczynie. Gdzie jest ta witaminka? W ogóle patrzcie. Jaki krem dostałam. Miałam na imieniny. Dostałam krem od Christian Laurent. Nie wiem, czy widać. O, taki piękny. I się nim już smaruję. Bardzo ładnie pachnie. Jeszcze mam maskarę. Maskarę i taki krem pod oczy. No. Więc tak, o z nich chcę przyjść, chciałam wam go pokazać. Ale nie przychodzi, jak przyjdzie, to się połączę. I nic mi się dzisiaj nie chce. I co będziemy, Amelia, robić dzisiaj cały dzień w domu? Siedzieć? I w ogóle jedziemy w piątek sprawdzić, czy ma w końcu po tych długich 6 miesiącach, już prawie będziemy mieć 7, jak pojedziemy, czy ma do podcięcia to wędzidełko, czy nie. Oby nie. No ale sprawdzamy. Wolimy to jednak sprawdzić, więc sprawdzamy w piątek. Jedziemy i zobaczymy. Bo tak to się później to wiąże z masażami jeszcze większymi, a ciężko nam teraz masować jej buzię przed przygotowaniem w razie co do podcięcia, bo nie każę, a po uciętym wędzidełku może być jeszcze gorzej, tak? Tak, tak. I w końcu nam usiadła, słuchajcie, usiadła, w sensie usiadła, wiecie, że dziecko siedzi, to się nazywa, jak dziecko samo z leżenia usiądzie. Ale jak ją posadzimy, to w końcu siedzi na tyle stabilnie, że możemy ją już karmić od wczoraj tak naprawdę w krzesełku do karmienia. Więc super.
Jestem zadowolona i tak teraz będzie się karmić. Okej, przyjdzie Ozzy, to się odezwie. Kandydat przyszedł, chodź, Ozuchna. No chodź, no chodź, no chodź, moje piękne. W końcu przyszedłeś. O Jezu, zazdrośnica. Jedno i drugie zazdrosne, tak? I tu bawię jedno, tu bawię drugie. I tu ja. To jest bardzo grzeczne do Amelki. Amelka dzisiaj go pociągła za ucho. Nie zauważyłam tego, bo przebieram jej pampersa. I tylko zaskomlał, a on jest takim, że tak powiem, jednym z groźniejszych piesków. Nie wiem, czy kiedyś wspominałam, że potrafi ugryźć i to nie jeden już od niego oberwał. I trochę się obawiam, jak to będzie tego naszego małego szkraba, ale było okej, dobra. Bo dziewczynka się już tutaj mi... Już, o, jakie nerwy tutaj tymi nóżkami, takie nerwy. Teraz, dzień dobry.
Hej.
Przyjechała Oliwka do nas i bawi kuzynkę młodszą. <laughs>
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There
Słuchajcie, jestem na ogrodzie i nagrywam do Was z telefonu. Zapomniałam aparatu, w sumie nawet go nie planowałam wziąć, bo tutaj śpi Amelia we wózku na ogrodzie i słuchajcie, jesteśmy po podcięciu wędzidełka. Nie wiem, czy to już końcówka vloga, czy witam Was w nowym vlogu, więc zobaczymy, czy to jest na koniec vloga, czy w kolejnym pierwszym vlogu, więc albo dzień dobry, albo do widzenia, <laughs> żeby nie było, że się ani nie żegnam, ani nie witam, ale aktualnie nie wiem, na jakim jestem etapie nagrywania. I słuchajcie, mamy podcięte wędzidełko. Jesteśmy dzisiaj, już się zaczyna czwarta doba po podcięciu. Dwie pierwsze doby to był dramat. Dalej masujemy, bo to trzeba masować co 3 godziny, nawet w nocy. Więc jestem jak zombie. Ale dzisiaj byliśmy na kontroli u naszej pani neurologopedy i słuchajcie, jest wszystko dobrze. Amelia nie kazała masować, ale jest wszystko dobrze. Goi się, także daliśmy radę po ciężkich bólach, bo malutka wiadomo, to dla niej nieprzyjemne, płakała. Musieliśmy podawać jej przeciwbólowe, więc wcale takie podcięcie wędzidełka nie jest taką łatwą i prostą sprawą. A jest to taki popularny temat, a wcale nie jest takie to później proste do wyprowadzenia. Oczywiście też trzeba było masować przed, co już Wam kiedyś wspominałam.
Więc wróciliśmy z wizyty, teraz jesteśmy przed kolejną wizytą u pani fizjo, bo przyjeżdża pani do nas fizjo raz tak na 2 tygodnie i sobie z nią ćwiczymy, żeby dziewczyna się super rozwijała, jakby ją wspomóc troszeczkę. I teraz sobie śpi i za chwilkę ją muszę budzić, dlatego że no tak jak mówię, już czas, bo pani fizjo przyjeżdża, później idziemy sobie z kuzynką na spacerek z dziećmi gdzieś, zobaczymy gdzie. No i tak będziemy dzień, więc albo cześć, witam Was i zapraszam do oglądania, albo <laughs> dziękuję, że byliście i papa. Pa. No więc się cieszę, wszystko dobrze. W końcu dzisiaj ma być ładna pogoda, bo po tylu dniach w końcu ma być 27, jutro ma być chyba też 27 i później znowu deszcze. Więc jak będzie padać, mamy w planach robić krokiety. Mam taką ochotę na krokiety i właśnie chcę je robić. Tylko teraz nie miałam na to myśli, bo był tak czas jakby napięty pod Amelię, te masowania, że nie myślałam o niczymkolwiek innym, byle to po prostu je to wszystko dobrze zrobić. Teraz troszeczkę będzie już luźniej, bo ten najgorszy moment już przeszliśmy, więc chcemy, jak będzie zimno, to mówię, to będziemy gotować, będziemy siedzieć w domu i robić krokiety, a jutro znowu im robię spaghetti carbonara, bo oni nie lubią takich rzeczy, więc ja im zrobię tutaj w domu. Więc ja im robię takie trochę dziwne obiady, takie nie jak oni jedzą standardowo, wiecie, że mięso, sos i tak dalej, tylko ja im zrobiłam spaghetti zwykłe, bolońskie. Zrobiłam im polędwicę w sosie koperkowym i teraz robię im spaghetti carbonara i jeszcze mam te krokiety w planie robić. No, także idę, później wypiję sobie drugą kawę i idziemy na spacer. No, także odzywam się. Także tak, bo nie wiem.